Witam serdecznie. Ciąg dalszej historii transceivera SP5 Wanda Wanda. Kiedy wszyscy koledzy budowali transceivery na fale krótkie, ja zafascynowałem się UKF-em i tutaj transceiver na pasmo dwumetrowe. <clears throat> Tak wygląda z przodu. Tutaj mamy tylko i wyłącznie wyświetlacz na trzy cyfry. Wiadomo, 144 i końcówka w kilohercach. Tak wygląda tył tego urządzenia. Głośnik, zasilanie, sterowanie 12 V. Otwieram skrzynkę i pokazuję, co w środku. W środku transceivera płytka ustalająca prąd spoczynkowy wzmacniacza końcowego. Proszę bardzo, również z poradnika ultrakrótkofalowca. Historia z 90. lat, czyli proszę zobaczyć, jak to przetrwało. Tak. Tam była płytka ustalająca prąd spoczynkowy. Natomiast tutaj jest płytka wzmacniacza na tak zwanej popularnej śrubie 2N3632. I tutaj stopień sterujący. Wszystko to chodzi liniowo. TRANSCEIWER jest przeznaczony tylko i wyłącznie do pracy w emisji SSB. Otworzę po kolei moduły, pokażę, jak to jest zrobione. Tak, jeżeli ktoś kiedykolwiek budował lub planował budować w tamtych latach TRANSCEIWER SP6 APV kolegi z Wrocławia, <clears throat> to tutaj właśnie jest wykorzystany tak jako driver pewien element schematu, również w poradniku ultrakrótkofalowca, stopień sterujący po mieszaczu i wzmacniacz zamknięty w obudowie. Tak, tutaj jest do tych trzech segmentów z przodu płytka licznika. Nie robiłem całości licznika, żeby wyświetlało się 144. Zrobiłem tylko i wyłącznie tutaj ten element, który pokazuje częstotliwość w kilohercach. Trzy wyświetlacze. No i Pokazywałem w poprzednim odcinku transwerter na pasmo 430 MHz. Tam posiłkowałem się właśnie dokumentacją z poradnika ultrakrótkofalowca. Wykorzystana była płytka, a to jest oryginalny projekt holenderskiego kolegi, który opracował to. W poradniku ultrakrótkofalowca można tam sobie znaleźć. Typowa przemiana w generatorze rezonator 38666. To jest powielane do częstotliwości 116 MHz plus częstotliwość 28 MHz daje pasmo 144 MHz. Tak dość ładnie to jest, jak na tamte czasy wykonane. Chciałem zwrócić uwagę, że nieraz pokazuję, jak przeciągam płytki kalafonią przeciągniętą w spirytusie i tu mamy efekt po latach, nie? Mimo upływu lat miedź jest miedzią, to nic nie jest zaśniedziałe. Ta kalafonia stanowi trwały osad i uniemożliwia utlenianie się elementów. To jest tutaj góra transceivera. Obrócę radio i w następnej części pokażę sterowanie główną płyty SP5 Wanda Wanda, bo na tym to jest oparte.